To chyba będzie ten zapis. Zobaczmy. Tak, mamy. Mhm. Ale zaraz. Ja miałam tu 4 odkryte. Dobra. No to nic, no to zrobimy jeszcze to. Bo miałam to czwarte już zrobione. Bo co tutaj było? No ta kość, co on jej używał jako barwnik, tak? Tak. Mamy tą skórę, co użył jako płótno i krew pobierał sobie. Znaczy nie sobie, nie? Ale... Ta podłoga była taka rozjebana? Nie pamiętam. Dobra, no to zrobimy sobie ten jeszcze raz po prostu, ale on był chyba krótki. Chyba że mamy to, tylko trzeba jeszcze przyłożyć. Teraz jestem confused. Powinno... Teraz! Dobra, czyli ja to miałam, ale mi nie zapisało, że ja to odłożyłam. To były włosy, z których robił pędzel. Ściągamy okularki. Nie, nie. Nie trzeba. Idziemy dalej. W lewo czy w prawo? Coś czuję, że tu naokoło się chodzi. Chodźmy w prawo. No i co? O! Patrzcie, pojawiło się nam okno. Ale nic za nim... O! Dobra. Co się nam pojawia tutaj? Co tu mamy? Kurwa. Nie gaś się. Mamy drzwi, dobra. A czy coś tu jeszcze mamy ciekawego oprócz tych drzwi? Jest ciemno. Chciałam je otworzyć. Zamknięte, dobra. Co? Dobra, to jest chyba bardziej creepy teraz, ta końcówka. Dobra, chodzisz w kółko. No, zdążyłam zauważyć. Tylko teraz pytanie, czy jest tu jeszcze jakaś lampa? Czy mam jeszcze raz przejść kółko, czy... Nie, raczej nie, raczej muszę iść po prostu. Znowu nam duch dupy tu gasi. Patrzcie, jaki on jest tutaj. Łatwo zapomnieć, najebany. Okej. Zamknięte. Zamknięte.
Zamknięte. Dobra, to otwórzmy półkę. Ło, patrzcie, jemu znowu się coś... Pamiętam, miłego wieczorku. Czas, okej. Pamiętaj każdy błąd, dobra. To coś ja czuję, że to może być trudne. Nie była streama tydzień, no. Dobra, to co tu mamy? Aha! Czyli ogólnie tu są drzwi wszędzie. Dobra, do tego samego pomieszczenia, okej. Tu nic nie ma za bardzo. Nic nie ma, no. Dobra, to chodźmy tu. Jakieś niespokojne wspomnienia, no to zobaczymy. Miałeś kiedyś karę na kompanię? A mieliście karę na kompa? Tobie, Nilwes, to żona może dać karę na kompa. Nie, ja nie miałam. Normalnie sobie mogłam grać zawsze. Okej. Nie gaśmy, lepiej. Ale sprawdzam, czy coś się nie dzieje, jak się zgasi, bo czasami coś się tu pojawiało, nie? I jak się zgasiło, czy tam zapaliło światło. Okej, tu nam... O, można przesunąć to krzesło, dobra. Zdecyduj się. Na co się mam zdecydować? Mogę otworzyć jeszcze? O, mamy coś. Znowu będzie o tych przeklętych szczurach. Nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek jakiegoś chciała. A, dobra, to jest ta jego... Miłej gry, dziękuję bardzo. To miłej pracy życzę, Nilwes.
To chyba ta jego żona pisała, nie? Tak mi się <laughs> wydaje. Wciąż rozstawia pułapki po całym domu, ciągle narzeka, że słyszy je w ścianach i że muszą być ich tam setki. Boże, mam kurwa nadzieję, że to prawda i liczę na to, że którejś nocy wypełzną i zjedzą cię żywcem we śnie. Ty okrutny, zapatrzony w siebie żałosny pijaku. O kurwa. Chyba że to ta sprzątaczka pisała. Nie, <laughs> stałem bardziej, że żona. Coś nie wiem. Któraś z nich, no na pewno pisała ta kobieta, nie? Dobra, tu jeszcze możemy coś otworzyć? Nie, dobra. To idziemy dalej. Jeśli tu jeszcze gdzieś można... Można tu iść. Dobrze. Duch dupy. Kurwa, nie wiem, czy iść do ducha dupy. No nie mam za bardzo wyboru. Duch dupy. <laughs> Duch dupy mnie zjada, czy duch dupy mnie tylko straszy? Okej. Tylko nas przestraszył. Więc wiemy przynajmniej, jak wygląda duch dupy, nie? Jest kobietą raczej. Klucz. Klucz otrzymaliśmy. Tu mamy co? Pułapki, okej. Mogę to krzesło przesunąć? Czemu nie? Dlaczego nie mogę? Chciałam tam jeszcze zagrzebać. Teraz pytanie... Dobra, to jest do tych drzwi klucz, ale ja bym sobie jeszcze zerknęła w tym pokoju, czy coś jest. Ciemno jest jak... Nie powiem gdzie. Dobra, nic tu nie ma. Więc okej, możemy iść. Szczurek! Biega. Ojejku, idziemy za nim. Zeżre nas zaraz, jaki wielki pewnie będzie. Musisz się tu, typie, przycisnąć. Nie ma tu innej drogi niestety. Dobra. A jaki słodziaczek.
Tu gdzieś schował się, my tu idzie. Zamknięte mamy. A, tu mamy otwarcie. Okej. I wyszedł. Aha, on sobie przeszedł pod podłogą. To są plusy bycia szczurkiem. Jest się malutkim. Można przejść pod podłogą. W sumie nie tylko pod podłogą. No, tam nie wejdę, no. Ja po prostu przed siebie. Tu coś jest jeszcze? A nie, tylko półka, dobra. Co ty mi tu zrzucasz? Oj, niegrzeczny ten szczurek. Co tu mamy? Czy to jest jakiś szyfr do czegoś? Nie możemy też kucnąć. A czemu nie możemy wejść na drabinę? Tam w piwnicy mogliśmy. Nie można też zapalić światła. Okej. Dobra, co my tu możemy zrobić? Ja tu nie mogę w żaden sposób przejść. A ja to mogę jakoś... Pamiętasz autokorektę żulcie, córcie? Pamiętam. <laughs> Pamiętam. A jak tam z twoją autokorektą już? Już się naprawiła? Kurde, dobra, ja nie wiem... Aha, okej. Tu jest kłódka, dobra. Na 3, czyli tu musimy sobie chyba przejechać tym, ale zastanawia mnie. Kurde, czemu ja nie mogę sobie tu kursorem jechać? Czy musimy wziąć jedną z kota, drugą z psa, trzecią ze szczura?
Muszę się skupić. Najgorsze są takie... Właśnie ja myślałam, że mogę sobie tu jechać kursorem, a nie mogę i to jest dla mnie utrudnienie. Zobaczmy od szczura, gdzie prowadzi ta pierwsza od prawej. I ona prowadzi do siódemki, ale stałem, że to nie będzie chyba siódemka. A druga jest do ósemki, a trzecia do szóstki. Kurwa. Teraz jestem confused. Bo tu będzie dużo kombinacji. Chyba że po prostu do szóstki, nie? Właśnie ta od prawej. Chyba że po prostu kolorami to zrobimy. Nie wiem, 2, 4, 9 spróbujemy. Może to jest takie dla zmyłki ten. Bo od szczura jakby jest tylko... Nie, to nie będzie ten kodzik. Jak popatrzycie na dole, no to te kolory. Jest tylko jeden czerwony, dwa czarne, nie? No może 6, 7, 9. Teraz daliśmy 2, 4, 9. Spróbujmy 2, 7, 9. A chyba, że nie. 2, 7, 9 też nie. To 6, 4, 9 albo 6, 7, 9. Dobra, to jednak nie taki sposób. Jak zastanowisz się nad kupnem w sensie tych Star Warsów?
O. Dobra, jeszcze raz kminimy. Ta pierwsza idzie do trójki chyba. A czekajcie, bo kot jest na czarno, a... Dobra, nie, dobrze było. No, okej. Sprawdźmy pierwszą. Pierwsza idzie do trójki. Psie idzie do dwójki, czyli 3, 2, 3, 2, 6. Nope. Nie będzie to 3, 2, 6. Ja tu chyba czegoś nie czaję w tym. Znaczy my mamy to kupione właśnie, wiesz? Więc bez sensu mi to kupować na kompa, skoro mamy to na konsoli. Sprawdźmy tą dwójkę. Druga ta idzie do czwórki. A trzecia do jedynki? Chyba tak. To spróbujmy 4. 4. Ta druga od psa idzie do piątki. I od szczura idzie do ósemki. 5, 8. Nie wiem, trochę random. Nie wiem, o, już się napiję. Nie wiem, jak ten kod mam rozkminić.
5, 8 mówiłam? Chyba że mam wziąć po prostu tylko te ze szczura? Czekajcie. Czyli by było 6, 8, 7? 6, 8, 7. Aha, dobra. Tylko od szczura mieliśmy wziąć. Dobra. Czyli ja to przekombinowałam jak zwykle. Najłatwiejszą kurwa zagadkę przekombinowałam w pizdu. <laughs> Co byśmy mogli razem pograć? Czemu typ nie kuca, nie? O, tu mamy korytarz jeszcze. Pandzia. O, to jakiś list. 19 czerwca. A nie, to jest pamiętnik chyba jakby tej żony jego. W domu zapadła cisza. Wygląda na to, że w końcu zaległ, otoczony pustymi butelkami, skrawkami płótna, martwymi przedmiotami, które znaczą dla niego więcej niż własna żona. Tak, czyli to na pewno jego żona. Panie nasz w niebiosach, niechaj w końcu rozbije sobie łeb. Niech wyleje się z niego to cała zgnilizna, niech udławi się swoimi wymiocinami, żebyśmy w końcu odnaleźli spokój. Jeśli ty tego nie sprawisz, w końcu znajdę w sobie odwagę, by zejść po schodach i skończyć z nim. Wiesz jak dobrze, że to nie brak woli mnie powstrzymuje. O nie.